Safran Transmission Systems Poland wspólnie z Aero Gearbox International Poland organizują konkurs skierowany do uczniów szkół podstawowych z terenu miasta Sędziszów Małopolski i Ropczyce. Konkurs wystartuje piętnastego listopada. Wprowadzenie dzieci i młodzieży w świat przyrody, jej praw i piękna oraz kształtowanie aktywnych, proekologicznych postaw wobec środowiska to jeden z ważniejszych punktów dzisiejszej edukacji. Uczenie najmłodszych szacunku do otaczającego świata to obowiązek każdej placówki oświatowej. Pomóc w tym chcą również lokalne firmy Safran i Gearbox, które zapraszają uczniów szkół podstawowych z Sędziszowa Małopolskiego i Ropczyc do udziału w ekologicznym konkursie.
Realizowany będzie w dwóch grupach wiekowych. Najmłodsza grupa klasy jeden trzy. Zaprosimy dzieci do mm, takich wykonania prac plastycznych. Mogą to być e, instalacje, mogą to być rysunki, rzeźby, konstrukcje o tematyce proekologicznej. Natomiast dla starszej grupy z klas cztery osiem mamy propozycję następującą. Chcemy zaprosić zespoły do stworzenia projektów, e, których zadaniem będzie opracowanie takich proekologicznych rozwiązań, raczej nie wymagających ogromnych nakładów finansowych. Liczymy tutaj na kreatywność, na fajne pomysły, nie wymagające ogromnych przedsięwzięć, ale takie pomysły, które łatwo będzie można wdrożyć w szerszej skali, czyli powiedzmy w, w skali klasy, szkoły, osiedla, a nawet całego miasta.
Konkurs potrwa do siedemnastego listopada, a jego wyniki uczniowie poznają prawdopodobnie początkiem nowego roku.
Jury wyłoni zwycięzców w tych grupach projektowych, czyli tych dzieci z klas cztery osiem i mm, zwycięskie zespoły zostaną nagrodzone nagrodami finansowymi y, po to, żeby też te ich projekty mogły zostać wdrożone. Natomiast dla młodszych dzieci planujemy zorganizowanie wystaw ich prac plastycznych w Ropczycach i w Sędziszowie, żeby również można było pokazać szerzej ich pracę i ich podejście proekologiczne. Bo chcemy tutaj jako dwie firmy lotnicze, a muszę nadmienić, że przemysł lotniczy y, ogromną wagę przywiązuje do rozwiązań y, proekologicznych, do ekologicznego podejścia. Chcemy to y, tutaj jakoś mocno podkreślić, ale chcemy też zaangażować młodzież do, y, do takich właśnie działań. Chcemy zwrócić uwagę na ważne tematy, które dziś są najważniejsze na całym świecie, czyli zagrożenia klimatyczne, wpływ na środowisko.
Chcemy zachęcić do refleksji na ten temat, do poszukiwania rozwiązań.
dwudziestego ósmego października przedstawiciel zakładu Safran Danuta Majka przekazała w Samorządowym Centrum Usług Wspólnych dyrektorom szkół podstawowych w Sędziszowie Małopolskim wszelkie informacje związane z konkursem i prosiła o zachęcenie uczniów do wzięcia w nim udziału. Konkurs to już kolejna inicjatywa firmy związana ze współpracą z mieszkańcami.
Jesteśmy tutaj częścią społeczności lokalnej. Jesteśmy firmą, która istnieje tutaj dwadzieścia lat. Jesteśmy od dwudziestu lat w Sędziszowie Małopolskim. Zatrudniamy kilkaset osób. Ja myślę, że niemal z każdej sędziszowskiej rodziny ktoś pracuje w naszym zakładzie, więc jesteśmy mocno związani ze środowiskiem. Chcemy jeszcze bardziej podtrzymywać te, te więzi, te relacje, budować je, wzmacniać, pokazywać, że jesteśmy tutaj, jesteśmy razem.
Każdy z nas jest małą cząstką świata. To, jak traktujemy otaczające nas środowisko, wpływa na nasze zdrowie i życie. Na skutek rozwoju cywilizacji i ingerencji człowieka przyroda jest stale zanieczyszczana. Zagrożone są zwierzęta i rośliny. Towarzyszy nam globalne ocieplenie, dziura ozonowa, nadmierny hałas i smog. Dlatego tak ważne jest rozwijanie u dzieci i młodzieży wrażliwości ekologicznej i uczenie konkretnych działań na rzecz ochrony środowiska już od najmłodszych lat.